Cześć, ja się nazywam Maria Niklińska. Bardzo serdecznie chciałam zaprosić wszystkich fanów i twórców kina niezależnego na Solanin Film Festiwal. Już 15 sierpnia. W tym roku miałam olbrzymią przyjemność i zaszczyt być w jury festiwalu filmowego w Łagowie Lubuskiego Lata Filmowego. Filmy były bardzo dobre, bardzo dobre. Naprawdę, naprawdę ciężko było wybrać, ponieważ myślę, że większość chcielibyśmy nagrodzić. Obrady były burzliwe, ale fajnie, fajnie, kiedy jest tak dużo dobrych filmów. Czwarty Solanin Film Festiwal, 15-19 sierpnia w Nowej Soli. Zapraszam do Łagowa za rok. W tym roku było fantastycznie.
Akcja. To Solanin. To Solanin. To Solanin. To Solanin. To Solanin.